Śledzić przez całą dobę. Wystarczy tylko mieć internet. Para z Zielonej Góry zainstalowała w swoim mieszkaniu 4 kamery, dzięki którym można podpatrywać, co jedzą, jak śpią, a nawet czy myją zęby. Ustalili, że dadzą się podglądać przez najbliższe 10 lat. Marcin Wikło próbował dociec, czy w świecie naszpikowanym kamerami można oprzeć się pokusie podglądactwa i czemu ono właściwie ma służyć.
Kamera pierwsza, Karolina właśnie robi makijaż w łazience. Kamera druga, Piotr krząta się po pokoju. Ot takie zwyczajne, codzienne czynności, ale dokładnie o to chodziło. I ona, i on mają świadomość, że takie życie to trudne wyzwanie, ale od dawna marzyli o oryginalności, dlatego chcą być konsekwentni i kamer nie wyłączą, bez względu na opinię innych.
Ja już nie mam na to wpływu, wiadomo, każdy ocenia według siebie i tak naprawdę no, przez pryzmat swoich wartości, tak? Ja nie jestem w stanie teraz powiedzieć, czy ktoś mnie pozytywnie, czy negatywnie odbierze.
Niebezpieczeństwo jest takie, że możemy się zafiksować trochę na tych potrzebach obnażania się albo na takim obserwowaniu i wkraczaniu w życie innych osób.
I nie wiadomo, czy już się nie zafiksowaliśmy, bo przez internet chcemy i możemy oglądać prawie wszystko. Nawet gniazdo piskląt sokoła na warszawskim Pałacu Kultury, albo na przykład plac budowy Stadionu Narodowego. Nieciekawe, tylko na razie, bo z każdym dniem będzie bardziej interesująco.
Na koniec roku to będzie zdecydowanie widać bryłę stadionu ponad obecną koronę, na którą w tej chwili patrzymy.
Rosnący stadion zobaczyć może w internecie każdy dzięki kamerze zainstalowanej na wysokim maszcie. Śledzenie na bieżąco czyjegokolwiek życia czy podglądanie jakiejkolwiek budowy to tylko zaspokajanie naszej ciekawości, ale czy takie podglądactwo może służyć czemuś naprawdę pożytecznemu? Lepiej widoczni, czyli widocznie lepsi. Tacy chcą być pracownicy Namysłowskiego Urzędu Pracy. Można im się przyglądać do woli, na razie co prawda nie przez internet, ale przez przeszklone drzwi.
Chcemy raz na zawsze zażegnać to powiedzenie, że pracownicy tylko siedzą, kawę piją.
A poza tym ta szyba działa w dwie strony. Obserwowany jest także petent. Marcin Wikło, Panorama.